Opowiem Ci, jak skutecznie zorganizować naukę do egzaminów FCE i CAE i zrobić to absolutnie samodzielnie. To co? Gotowe? Ja jestem Sandra, jestem egzaminatorką Cambridge i od teraz już 5 lat skupiam się wyłącznie na przygotowaniu kursantów do tych właśnie egzaminów. Do tych dwóch egzaminów, które widzisz tutaj na ekranie i na których się dzisiaj skupimy. Skupimy się też na nauce samodzielnej, bo od tego większość osób zaczyna i może właśnie też chcesz się samodzielnie za to wszystko zabrać, a da się to zrobić właśnie solo. Zaczniemy od tego, dlaczego tak właściwie ważne jest to planowanie nauki, a nie po prostu zrobienie tego na czuja, na szybko i tak, a jakoś to będzie. No, z kilku powodów. Przede wszystkim, jeśli coś zaplanujesz, to masz lepsze efekty w krótszym czasie. Po prostu wiesz, co robisz, więc wiesz, gdzie chcesz dojść, więc ten efekt jest łatwiej osiągnąć dużo szybciej. Nie plątasz się naokoło, nie chodzisz w kółko, tylko po prostu prosto do celu. Druga rzecz to to, że masz po prostu mniej stresu, bo masz konkretny plan, więc nie musisz się zastanawiać codziennie, o Jezu, co teraz, czy ja to robię dobrze, co ja tutaj powinnam zrobić kolejnego, ani nic w tym stylu, no bo masz już przygotowane jakąś ścieżkę, jakiś plan działania, więc po prostu go wykonujesz, co oznacza więcej chillu. No i kolejna rzecz to uniknięcie najpopularniejszych błędów, jakie się pojawiają podczas nauki do egzaminu. I są takie, które myślę naprawdę niemalże u każdego się zdarzają. Pierwszy z nich to brak systematyczności. No to jest najprostsze, po prostu na początku jest hura, będę robić wszystko codziennie, a później się okazuje, że jednak życie weryfikuje te plany. Mamy też przeciążenie materiałami, czyli po prostu będę robić wszystko, bo wszystko jest super ważne i super interesujące. No i znowu życie to weryfikuje, bo się okazuje, że nie ma takiej opcji. No i ostatnia rzecz to skupianie się tylko na jednym aspekcie egzaminu, czyli skupianie się tylko na na przykład gramatyce albo bardzo duże skupienie, takie zafiksowanie się na ustnym. To się też często zdarza. Czyli nie chodzi o to, żeby skupiać się tylko na jednej części, bo jest 5 części egzaminu. O tym możesz obejrzeć inny filmik na moim kanale. I jeśli się nie skupisz na 5, to na pewno jakaś część na tym ucierpi. Więc trzeba to wziąć pod uwagę, gdy organizujesz naukę samodzielnie. No to co? Mamy 4 kroki konkretnie do tej organizacji samodzielnej nauki. Jak to zrobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to miało jakiś sens. No, w kroku pierwszym określamy poziom i cel. Ja wiem, że to jest proste i w ogóle o czym ty gadasz, ale twoim celem na pewno nie jest po prostu zdam egzamin, bo może się okazać, że ty chcesz ten egzamin zdać tak super, super fajnie, po prostu na ocenę A, czyli najwyższą, a może po prostu zależy ci na tym, żeby mieć papier i jaka tam będzie ocena, to już absolutnie ci zwisa i polata.
Ale po prostu chodzi o to, żeby ten egzamin mieć. Czyli to mamy wtedy dwa różne zupełnie cele. Poza tym, no ten twój poziom wyjściowy też jest różny. W sensie możesz zaczynać od naprawdę dobrego poziomu i wtedy tylko szybciutko lecimy z konkretnymi zadaniami i już możesz podchodzić do egzaminu. A może się okazać, że jednak brakuje Ci trochę wiedzy jeszcze z angielskiego tak ogólnie, zanim w ogóle zaczniesz przygotowanie egzaminacyjne. Więc warto określić to, na czym stoisz już teraz i to, gdzie chcesz dotrzeć. Wtedy po prostu łatwiej jest tą całą ścieżkę wytyczyć. Druga rzecz to stworzenie harmonogramu i absolutnie nie chodzi o coś takiego, że ty w konkretnym dniu zaznaczysz sobie, że o dobra, ja w tym dniu będę przez 45 minut czytać konkretny jeden tekst i jak mi się to nie uda, to mi się cały świat zawali. No nie, chodzi o to, żeby ten cały harmonogram był dopasowany do twojego życia, tak żeby po prostu to wszystko się wpasowało w już to, co masz zaplanowane wcześniej. Nie? Czyli nie możesz po prostu stwierdzić, że od dzisiaj to ja się 8 godzin będę angielskiego uczyć, bo 8 godzin na sen, 8 godzin na pracę i 8 godzin mam wolne, to te ostatnie 8 będzie na angielski. No to tak nie działa na pewno. Więc zacznij od tego, co już właściwie masz do roboty, jakie elementy tego harmonogramu już masz ustalone, co już jest w Twoim kalendarzu, ile czasu wolnego możesz na to przeznaczyć tak realistycznie i dopiero wtedy zacznij planować. I też bardzo ważna rzecz, na początku Twój harmonogram będzie absolutnie od czapy i się okaże, że to wszystko nie pasuje. I jest to normalne i w porządku, po prostu musisz cały czas się troszkę dopasowywać, troszkę sprawdzać, co u Ciebie działa, a co nie, no bo każda osoba jest inna, więc może się okazać, że to, co działa u koleżanki, nie działa u Ciebie. Tak po prostu. Jesteście innymi osobami, macie inne życie, macie inne obowiązki, więc też warto to wziąć pod uwagę, że to musi być konkretnie stworzone pod Ciebie. Okay? Czyli staramy się to zrobić tak, żeby po prostu dało się to wykonać. Okay? Czyli nie jesteśmy hura optymizm, co jest bardzo łatwe na początku nauki, ale realistycznie. I z czasem będzie łatwiej to kontynuować po prostu. Trzeci krok to po prostu wybór materiałów. I tutaj jest oho, ho, ho, psz, ile tych materiałów. Widzisz za mną książek jest mnóstwo, tu na fotce też widzisz, że tych książek jest od cholery, <laughs> ale to wcale nie znaczy, że musisz używać wszystkich. Lepiej jest wybrać jeden, może dwa takie kursy wiodące maksymalnie, czyli mamy jakąś książkę do gramy, powiedzmy, jeśli masz z gramatyką problemy i jakieś próbne testy może i wtedy lecisz. To będzie, twój wybór materiałów będzie zależał od tego, co co ci wyjdzie w twoim teście startowym, tak? W tym poziomie, w określenie twojego poziomu. No bo jeśli się okaże, że twój poziom już jest hura super, więc no tylko się skupisz na testach próbnych, a jeśli się okaże, że masz braki z gramatyki albo ze słownictwa, no to będziesz ćwiczyć właśnie to. Więc bez sensu jest brać, nie ma, powiem tak, nie ma takiej uniwersalnej książki, która się przyda absolutnie wszystkim na każdym etapie nauki, po prostu. Nie? Tutaj też trzeba to dopasować pod siebie. Ja zawsze polecam wydawnictwo Cambridge, bo to są ci sami ludzie, którzy robią egzaminy, tak? Czyli tak jakby jak oni piszą egzaminy i piszą książki do tych egzaminów, to oni najlepiej wiedzą, co w tych książkach musi się znaleźć, żeby dobrze zdać egzamin. Więc to ma największy sens. To trochę tak jakby, nie wiem, ministerstwo wydało swój własny podręcznik do matury i masz mnóstwo różnych opcji do wyboru, w tym ten podręcznik ministerstwa. No to okej, chyba w takim razie wybierzesz ten, który jest pisany przez te osoby, które tworzą maturę, nie? To jest po prostu jak według mnie najbardziej logiczne i dlatego je rekomenduję. I krok czwarty to monitorowanie postępów. I tak jak widzisz tutaj na tym grafie, te postępy nie będą szły tak, bo to będzie tak. Ale ogólny trend powinien być wzrostowy. Czyli to będzie trochę szło góra, dół, góra, dół, góra, dół, ale ogólnie powinno iść w górę, jak się popatrzysz na całościowo, na twoje wyniki. I tutaj, jak monitorujemy postępy? Warto jest co jakiś czas robić próbne testy po prostu. Czyli możesz sobie zrobić jeden próbny test na miesiąc na samym początku, później co 2 tygodnie, a im bliżej egzaminu, no to już co tydzień. Cały próbny test do zrobienia i porównujesz po prostu swoje wyniki i sprawdzasz, z czym jeszcze masz problem, nad czym musisz popracować. W ten sposób najłatwiej sprawdzić, gdzie masz te braki. Ale na samym początku nauki no nie będziesz tylko i wyłącznie trzaskać egzaminów, zapewne, chyba że tylko tego ci brakuje, ale w większości osób brakuje czegoś jeszcze. Więc tutaj nie tylko skupimy się na monitorowaniu Twoich postępów z wynikami egzaminacyjnymi, no ale też na przykład to, ile udało Ci się zrobić. Więc dobrym pomysłem jest po prostu założenie sobie jakiegokolwiek zeszytu, czyli bierzesz sobie zeszyt i zapisujesz sobie, o, dzisiaj zrobiłam to i to, a później kolejnego dnia zrobiłam to i to. I później jak po tygodniu przeglądasz sobie taki zeszyt, to się okazuje, że zrobiłam całkiem dużo, albo kurczę, no jedną rzecz tylko zapisałam trochę słabo. Więc będziesz sama mogła w stanie określić po prostu, ile tego zrobiłaś i ile udało Ci się nauczyć, ile udało Ci się nowej, odświeżyć może nawet, nie tyle co nowej wiedzy zdobyć, ale odświeżyć to, co już wiedziałaś wcześniej w ciągu poprzedniego tygodnia, miesiąca.
Czyli to też jest taki dobry kop motywacyjny, bo nauka do egzaminu jest super powtarzalna i super nudna, więc na to się też trzeba nastawić. To jest po prostu ciągle trzaskanie tych samych zadań typowo egzaminacyjnych w kółko. Czyli to w kroku czwartym monitorujemy postępy, żeby po prostu sprawdzić, czy jesteś na dobrej drodze do celu. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, żeby trochę się zmotywować do kontynuacji. Czyli podsumowując, mamy 4 kroki. Określenie celu, stworzenie planu, wybór materiałów i monitorowanie postępów. I to tak w sumie leci cały czas, bo na samym początku określasz ten swój duży cel, typu zdam FCE na ocenę B powiedzmy, a później określasz sobie takie mniejsze cele. Na przykład w tym tygodniu chciałabym zrobić to, a w tym miesiącu chciałabym osiągnąć to. No i robisz plan na ten konkretny miesiąc, na ten konkretny tydzień, dobierasz sobie materiały na ten tydzień, na ten miesiąc, monitorujesz postępy i lecimy tak cały czas. Także takie błędne koło trochę, dopóki nie uda Ci się po prostu wszystkiego już zdobyć. I jeśli chcesz to sobie ułatwić, to możesz skorzystać z mojej pomocy. Dzięki temu będzie Ci łatwiej ogarnąć to indywidualne podejście, czyli zrobienie tego planu typowo dla Ciebie, a nie dla jakiejś tam osoby z internetu po prostu. I też mogę pomóc Ci poprawić błędy, które czasami trudno samodzielnie zauważyć. Także jeśli chcesz sobie to ułatwić, skorzystaj z pomocy mojej albo kogoś innego. Daj znać, napisz i co. Do zobaczenia! Cześć!